Partnerem odcinka jest firma LABOR, polski producent witamin, suplementów i kremów medycznych. Dzisiaj, drodzy Państwo, zajmiemy się kremami, zajmiemy się kosmetykami pielęgnacyjnymi, dlatego że ja sama też wiele razy dałam się nabrać na różne reklamy, na różne cudowne rekomendacje i środki, które przywrócą mi młodość i urodę po jednym zastosowaniu. Czy tak jest naprawdę? Rozmawiamy dzisiaj z panem Andrzejem Tarasiukiem, doktorem farmacji, a także osobą, która nadzoruje produkcję w firmie LABOR. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, co tak naprawdę działa w kosmetykach? Poza reklamą, poza sugestią. Co tak naprawdę w samej tej substancji zawartej w słoiczku może oddziaływać na skórę?
Znaczy może powiem na początku o samych kremach i maściach. Co je różni tak naprawdę? Otóż kremy i maści są emulsjami generalnie, natomiast kremy są emulsją oleju w wodzie, czyli kropelki o tłuszczu zawieszone w wodzie czy fazie wodnej, natomiast maści są emulsjami woda w oleju, czyli w fazie olejowej zawieszone są kropelki wody.
Kropelki wody. Czyli tak, mamy rozróżnienie. Czym różni się maść od kremu, już wiemy. A teraz powiedzmy, co działa. Co działa w kremie? Często pisze się na opakowaniach o tych substancjach czynnych, o substancjach aktywnych, o wyciągach z różnych roślin albo o substancjach chemicznych. Czy one występują jakoś w dużej ilości w danym produkcie? Czy to są zupełnie marginalne sprawy?
Znaczy ja myślę, że składniki kosmetyków można podzielić, tutaj skupmy się może na tych kremach i maściach. Myślę, że należy to podzielić na dwie grupy. Po pierwsze, samo podłoże, czyli w tym przypadku coś, co buduje nam samą maść czy sam krem, czyli jest to właśnie jakaś tam faza olejowa. Bardzo często w tej chwili jest to olej parafinowy, ponieważ stosunkowo łatwo go dostać w takiej czystej postaci i jest obojętny chemicznie, plus emulgator. Kiedyś była to na przykład lanolina, z tym, że tu jest problem, dlatego że jest to coś pochodzenia naturalnego, w związku z tym może dawać reakcje alergiczne. W związku z tym w tej chwili przechodzi się na syntetyczne emulgatory typu na przykład, nie wiem, laurylosiarczan sodu.
I mamy taką bazę w tym momencie. Natomiast co potem działa? No to, co do tego dodamy. Pomysłowość tutaj jest zupełnie nieograniczona i to zależy od celu, w jakim chcemy to stosować.
No chcemy mieć piękną, młodą skórę.
Mamy tutaj przykład takiego kremu.
Ten, tak?
Tak.
Mhm. Mamy tutaj nawilżający krem opatrunek z beta-glukanem i ksylitolem. Co tu działa?
Tutaj działa właśnie beta-glukan i ksylitol. Beta-glukan jest takim rozpuszczalnym błonnikiem, który wiąże wodę. Ksylitol jest naturalnym cukrem brzozowym, który również wiąże wodę. To kosmetyk przeznaczony do skóry atopowej, czyli skóry skłonnej do alergii, skóry skłonnej do przesuszania, skóry podrażnionej. Robiliśmy badania na ochotnikach. Opinie były bardzo pozytywne. Przede wszystkim nawilża to skórę dość trwale, więc usuwa takie nieprzyjemne uczucie suchości. Daje taki ochronny filtr na skórę, łagodzi podrażnienia, uczucie swędzenia. Tutaj mamy taki krem z CBD, czyli jest to olej z konopi siewnej plus cannabidiol, czyli też jeden ze związków występujących w konopie siewnej. On powoduje, że skóra staje się gładsza, zmniejsza zmarszczki. Poza tym, co ciekawe, to już stwierdziliśmy w trakcie badania, nie spodziewaliśmy się tego efektu. Na przykład ten krem rozjaśnia przebarwienia skóry. Takie brązowe przebarwienia skóry, które pojawiają się czasami.
Tak, tak. Po jakim czasie stosowania?
Nie sądzę, żeby to było <laughs> natychmiast, ale to zwykle kupuje się to na jakiś czas. Więc myślę, że po 2-3 tygodniach to spokojnie można się tego efektu spodziewać.
Mhm, mhm. No, kobiety często kupują drogie kremy. Cena być może zniechęca, ale z drugiej strony myślą, że skoro coś jest drogie, to jest bardzo dobre. Czy to jest prawda?
Pewnie tak. Pamiętajmy o tym, że w wielu przypadkach płacimy za logo producenta. Głównie. Natomiast no nie można wykluczyć, że w tych produktach są jakieś innowacyjne surowce, innowacyjne produkty, które rzeczywiście działają.
A czego potrzebuje skóra najbardziej? Czy na przykład to, że jest to codzienna pielęgnacja, nawet niezbyt drogim kosmetykiem, ale codzienna pielęgnacja, czy to na przykład może przedłużyć młodość skóry?
Na pewno tak. Przede wszystkim no, powinniśmy działać ochronnie na skórę.
Unikać intensywnego nasłonecznienia, które skórę wysusza. No, wiadomo, co się dzieje po oparzeniach słonecznych ze skórą, więc tego typu szoków powinniśmy unikać.
A czy kremy z filtrami powinniśmy stosować na co dzień, nawet wiosną na przykład?
Przy intensywnym słońcu tak. Znaczy tutaj mam mieszane uczucia, bo z jednej strony filtry ograniczają syntezę witaminy D3 w skórze, a z drugiej strony zapobiegają występowaniu nowotworów skóry, z których najgroźniejszy jest czerniak. Także myślę, że z jakimś takim rozsądkiem, ale ze wskazaniem raczej na tak.
Czy nie zawsze?
Jeżeli idziemy sobie na plażę i chcemy sobie parę godzin poleżeć na słońcu, to na pewno kremy z filtrem. Jeżeli wychodzimy na półgodzinny spacer nie w intensywnym słońcu, no to ewentualnie ten filtr o parę stopni niższy.
To nie. Często kobiety stosują taką pielęgnację, że na dzień kremy lżejsze, na przykład kremy, a na noc kremy takie gęściejsze, czyli maści, o których Pan wcześniej mówił. Czy to jest dobra metoda pielęgnacji?
No nie jestem kosmetologiem <laughs> przede wszystkim, ale myślę, że tak, dlatego że skóra jednak wymaga odżywienia i powiedzmy kremy na dzień, które są łatwo wchłaniane przez skórę, są, myślę, dobrym pomysłem, natomiast nocą możemy sobie pozwolić na to, żeby nasza skóra była świecąca i czego w dniu byśmy raczej chcieli uniknąć.
No tak. Tak. A jeszcze kremy dla alergików. Teraz zaczynają się alergie. One są oczywiście związane z pogodą i z pyłkami, ale myślę, że kosmetyki tutaj również mogą pomóc.
Tak, więc wróćmy właśnie do tych kremów, tych poltadermów.
Tak.
One są właśnie przeznaczone dla skóry atopowej, czyli skóry skłonnej do alergii. Więc tutaj możemy je z czystym sumieniem polecić. Użytkownicy mają naprawdę bardzo dobre opinie na ich temat.
Na pewno nie powodują kolejnych uczuleń czy zadrażnień, prawda? Tylko łagodzą te, które już występują.
Tak.
Mhm.
Tak, są hypoalergiczne.
Ale korzystając z tego, że mój gość jest doktorem farmacji, to jeszcze zapytam o to, czy na przykład możemy wspomagać działanie kremów, przyjmując jakieś suplementy, a jeśli tak, to jakie?
Znaczy poszedłbym w drugą stronę, to znaczy stosowałbym kremy zawierające dodatek witamin, głównie witaminy A, która bardzo ładnie działa na skórę, poprawia wygląd skóry, odmładza.
I witaminę E, która działa bardzo podobnie.
Czyli kremy z witaminą A, E.
Tego to kremy z witaminą A działają regenerująco.
No ale jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, witamina A działa dobrze także na oczy, więc przyjmowanie jej doustne również nie zaszkodzi.
Tak, oczywiście, że tak, ale to jakby dwie osobna sprawa, dlatego że wchłanianie witaminy A przez skórę pewnie jakieś tam jest, ale bardzo nieduże.
Osobny temat. Osobny temat. Nieduże.
Natomiast jeżeli chcemy uzupełniać poziom witaminy A w organizmie, no to na pewno doustnie, żeby nie powiedzieć domięśniowo, ale to już w ciężkich przypadkach. Natomiast no jeżeli chcemy poprawić wygląd skóry, no to witamina A w kremach czy w maściach.
No, to jest dobra rekomendacja na koniec tego programu. Kilka ważnych rzeczy. Myślę, że stosowanie kosmetyków takich, które są delikatne, nie uczulają, tylko właśnie łagodzą podrażnienia, takie jak te, o których mówiliśmy tutaj na początku. To jest dobry pomysł na taką bazę pielęgnacyjną, a dokładanie kremów o bardziej już wyrafinowanym składzie, zawierające witaminy A, E, to może być też dobre uzupełnienie i wzmocnienie działania wszystkich kosmetyków.
Na pewno tak.
Bardzo dziękuję. Paniom życzę udanej pielęgnacji. <laughs> Proszę dbać o siebie i pamiętać o tym, że poza wszystkimi kremami, poza wszystkimi suplementami uśmiech jest najpiękniejszą ozdobą i tego wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
W tym odcinku mówiliśmy o kremach, które są dobre na wszystko, dla każdej skóry, no bo te na przykład produkty nawilżające nazywane są kremem opatrunkiem i faktycznie tak działają. Ale dbałość o siebie, dbałość o urodę to także dbałość o to, co jemy, jakie suplementy przyjmujemy. No i na koniec oczywiście trzeba pamiętać o dobrym samopoczuciu i o uśmiechu, który najbardziej zdobi każdą z pań. A gdybyście byli zainteresowani zakupem tych kremów, to link do producenta znajdziecie Państwo w opisie tego odcinka. Dziękuję bardzo i zapraszamy na kolejne spotkanie.